Hej, witam was serdecznie, z tej strony hallack, już po miniaturce widzicie, co to będzie. Unboxing 150 pudełek, tak, z okazji eventu. No i zobaczymy, co będzie. Zanim zacznę otwierać, dobra, <clears throat> będziemy otwierać oczywiście jakoś tam, zaraz zobaczę, żeby nie po jednym, chyba że trzeba po jednym. Ale chcę wam powiedzieć jedną rzecz. To, że się otwiera w 50. dopiero czołg premium, podobno nie jest takim przypadkiem, jakby się mogło wydawać. Te jakby szanse, wydaje mi się, że są obniżone i o ile w pudełkach noworocznych mamy oczywiście szansę, przepraszam, mamy właściwie gwarantowany gold, tak tutaj tego nie ma. Pamiętajcie o tym. Wcale się nie zdziwię, jak znów będę dostawał czołgi w 50, bo przypominam, że w 50 macie gwarantowane, tak? Zobaczymy. Czekajcie, czekajcie, jak to zrobić, żeby otwierać po kilka? Otwórz. No, nic tu nie mam, żadnych opcji. Nic tu nie mam, żadnych opcji. Może zrobimy bez animacji i to będzie najlepsze. Ok. Mamy książeczkę szkoleniową, mamy dopałkę do kredytów. Zrobię tak. Chyba trzeba po jednym. Proszę bardzo, tu tylko to. Jedziemy. To będzie dosyć szybko, o wiele szybciej niż normalnie. Czekamy na czołg, no bo kurka wodna, jeżeli ktoś kupuje te pudełka, no to czeka na czołg. Także czy mi jako klakierowi skapnie coś, patrzcie, same te książki lecą. No tutaj. O, jest coś więcej. <clears throat> Jeden dzień konta premium. 10 pudełek za nami. No. Czyli niektóre te pudełka są takie bardzo biedne, powiedziałbym. Na przykład to. No bo przy tych dopałkach książka typu 20 tysięcy expa, ona jest bezcenna, jak ktoś dopiero zaczyna grę, a byłaby jeszcze lepsza, gdyby można było za te książki po prostu podnosić załogi z 75%, prawda? No niestety nie można. Czyli dziadostwo. Dobra, zaraz będzie 20 pudełek i właściwie nic jeszcze takiego normalnego nie wylosowałem. Przypominam wam, że tu można 50 chyba dziennie kupić. Nie wiem, po co to ograniczenie. Dobra, 20 pudełek otwarte. Jak widzicie, żaden czołg nie wyleciał. Naprawdę się nie zdziwię, jak będzie w 50.
No niektóre są takie bardziej obfite te paczuchy. Ale musicie przyznać, że to nie jest to samo, co z okazji Nowego Roku. No. O! Nie. 30 pudełek. No oczywiście czołgu nie ma. Uwaga. <clears throat> Zostało 15 do gwarantowanej. No to tak będzie. To jest lipa, bo to nie daje tego takiego, nie wiem jak to powiedzieć, dreszczyku emocji. Zobaczcie. Jeszcze 10 zostało. Znowu dzień premium. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. <clears throat> No i teraz będzie czołg. Czyli to się sprawdza. Uwaga. Tak jest. Gonzalo, proszę bardzo. Czyli na razie mamy 50 paczek, jeden czołg, 0 zaskoczenia. I bardzo mnie to martwi. Jedziemy dalej. No okej, jesteś Gonzalo, bardzo się cieszę. <clears throat> Jedziemy dalej. Tu szczegóły wydarzenia można zobaczyć. Jeżeli sytuacja się powtórzy, no to <clears throat> tak się zastanawiam, jaki jest sens kupować mniej niż 50, nie? To znaczy napiszcie mi w komentarzach, jeżeli ktoś z was kupił mniej, czy udało mu się czołg wygrać. Bo na razie to tutaj sprawa jest bardzo przykra. <clears throat> Dobra. Naprawdę chyba się zdziwię, jak wyskoczy wcześniej. Tylko widzicie, cała idea tych pudełek to właśnie było to, że na przykład kupując 50 mogliście wygrać 3 czołgi, nie? To cała idea na tym polegała, a teraz... O kurka, no dobra, no dobra. Jest.
Czyli zdarza się to. Dobra, zapisuję, że drugi. <clears throat> Oczywiście to jest burak, ale czołg lubiany. W troszeczkę innym, no, niezbyt lubianym kamuflażu, ale okej. Jedziemy. No zobaczymy. Jest 150 pudełek. Zobaczymy, ile będzie czołgów. Na razie jeszcze nie wylosuję tak, że może być gwarantowane 4. Bo to jeszcze nie to. Dobra. Teraz szczerze mówiąc się to wyzerowało i się pogubiłem, a nie, na dole widać 78 zostało. Czyli jesteśmy na półmetku. No dobra, sprawdzamy. <clears throat> A już myślałem. No dawać te czołgi, to ma być film, który kurka zachęca ludzi do kupowania tych paczek, a nie zniechęca. <clears throat> No jedziemy, jedziemy. 25 zostało do... No wyskoczył troszeczkę wcześniej tamten i niestety, ale patrzcie, zbliżamy się do gwarantowanego. Oczywiście sam event jest fajny, zawsze to jakieś dodatkowe możliwości zdobycia kasy i tak dalej. Mówię o normalnych misjach. 9 zostało do gwarantowanych. O kurcze. Czyli jednak i tak będą prawdopodobnie tylko 3 czołgi premium. <clears throat> Okej. Zostało mi 40 pudełek. Otwieram, co będzie. Obiekt 590. No świetnie. Jest to jednak nowy pojazd. Także tutaj należy się cieszyć. <clears throat> Ale do końca zostało 39, czyli może być tak, że dostanę po prostu minimalną liczbę czołgów gwarantowaną. Chyba że w tych 40 paczkach zdarzy się kolejna premka. Wtedy można powiedzieć, że będzie jakaś wartość dodana. Jedziemy. Zaraz jeszcze sobie sprawdzimy ceny.
No, jest bieda, 29 zostało. Ile by kosztowało? Zaraz zobaczymy. Kupienie. O, jest coś. No dobra. Czyli mamy wartość, ale co tak mało tego golda? Co to wyskoczyło? VK 7501K. Marne 7200 golda, nie? No ale mamy jeden czołg dodatkowy. Okej. Myślałem, że będą 3 po prostu, nie? No jeszcze mamy 25 paczek, to teoretycznie coś może jeszcze być. Czyli dostaliśmy 7200 golda gratis. Aż to sobie zapiszę. 7200 golda. Jedziemy dalej. Oczywiście dużo dopałek i tak dalej, no ale zaraz sobie sprawdzimy, ile te paczuchy kosztują. 18 paczek zostało. Uwaga. <clears throat> No dajcie jeszcze czołg. Daj ta jednego czołga, no. To może widz się podkręci, kurka, i kupi wam. Oni jakby mieli rozum w głowie, to by CC-kom podkręcili te losowania, kurczę. O ile w ogóle mają taki mechanizm tam zaimplementowany. No bo nie wiem, czy to moje otwieranie jest zachęcające dla was, czy zniechęcające do zakupu. Napiszcie. Koniec, nie ma. Czyli rzeczywiście jeden czołg więcej się zdarzyło. Akurat ten czołg miałem z paczek tamtych, więc 7200 golda. A teraz sprawdźmy, jakbym chciał sobie kupić. No i zobaczmy. A więc moją... <laughs> Dobra. Dostępne do zakupu w ciągu 24 godzin 50. No, a nie można kupić od razu 50? No bida to jest. Panowie i panie, bida. Jeszcze wejdę sobie do sklepu, bo może tu jest jakaś troszeczkę inna oferta. Tu widzę jest tylko 5, 10, 25, 300 za 1000 złotych. No dobra, moi drodzy, więc jest po prostu taka sama oferta z tego, co widzę. Tajemnica smoków kończy się za 6 dni i Trzeba kupić albo 2 razy po 25, albo 300 z tego co widzę. No, 2 razy po 25 to jest kwota kurka wodna 180 zł prawie. Więc to jest bomba pieniędzy. No i za to będziemy mieli gwarantowany czołg premium 8 poziomu 1. Po moim losowaniu widać, duże będzie prawdopodobieństwo, że jak ktoś kupi 2 razy 25, to właśnie będzie miał 1 ten czołg, a nie na przykład 2. Gdyby komuś trafiły się 2, no to można powiedzieć, że opłaca się, tak? No ale nie ma gwarancji na 2. Oczywiście wiadomo, że jak 3 komuś się trafią, no to elegancko. No tutaj oczywiście misje razy 5 jeszcze doświadczenia, tylko że to są misje, które są fenomenalne dla nowych graczy albo dla starych graczy, którzy chcą szybko ekspić jakieś linie do tej pory niespenetrowane. To doświadczenie jak skumulujemy z premką, to te misje razy 5 po prostu, no, błyskawica. Błyskawicznie robimy całe linie czołgów z misjami razy 5. Więc jak ktoś kupi razy 2, będzie miał ich aż 50. No, 50, przypominam, że to jest, ta misja się uruchamia automatycznie, jeżeli wygracie bitwę, jeżeli to nie jest bitwa pierwsza, nie jest to zbicie gwiazdki. Macie wtedy doświadczenie razy 5, co jest bombą, normalnie bombą, zwłaszcza że jeszcze sobie możecie odpalić tamte wszystkie inne dopałki do doświadczenia, prawda? Także to jest świetne. A tu co dostajemy? 300 misji razy 5. Okej, no czyli z każdą paczką jest misja razy 5. Moi drodzy, takie było to otwieranie. Oba czołgi wpadły, musicie przyznać tutaj, czyli burak wpadł i ten obiekt wpadł 590. Dodatkowo no gratis 7200 golda. Największy ból tych paczek to jest to, że tu nie ma małych czołgów, za które zazwyczaj dostajemy golda normalnie, kupując te noworoczne, prawda? No i nie ma samego golda, który by się nam prawdopodobnie troszkę przydał. Także sami musicie zadecydować, czy to się opłaca. No i przede wszystkim w komentarzach chciałbym zobaczyć, jeżeli ktoś z was kupił, czy udało się komuś, albo może jakiej liczbie z was udało się kupić na przykład 50 paczek i wygrać więcej niż ten gwarantowany jeden czołg, prawda? No tutaj przy moim losowaniu, jak widzieliście, pierwszy raz to było 50, czyli No, to tylko statystyka, ale normalnie małe szanse są moim zdaniem na trafienie czołgu, na przykład w paczce 25. A powinny być spore, a wydaje mi się, że są małe po prostu. Nie mówiąc już o dziesiątce, no ale tutaj 38 zł, no to okej, no jest to mało kasy, powiedzmy, ale tutaj 9 dych i taka mała szansa na trafienie za 9 dych? Kurka. Za 9 dych to są 3 pączki u Gesslerowej do licha ciężkiego. Dobra, moi drodzy, koniec filmiku, bo nie ma tutaj co ględzić. Nie zamierzam was ani namawiać, ani wam odradzać zakupu. Sami musicie zadecydować, czy rzeczy, które wyskakują z paczek, wam przydadzą się, czy też nie. No bo troszeczkę tych rzeczy jednak zbieramy. Ja tutaj mówię tylko o czołgach 8 poziomu, ale pamiętajmy, że są tam też inne rzeczy, czyli zarówno dopałki, jak i srebro, jak i no przede wszystkim też dni premium. Zawsze kilka tych dni premium to jest coś, co normalnie kosztuje gold. Także sami zadecydujcie, to jest koniec filmiku. Oczywiście, no tradycyjnie dziękuję bardzo serdecznie Wargamingowi, że pozwolił zrobić taki filmik. Po prostu zostały mi podarowane te paczki, nie zapłaciłem za nie oczywiście ani grosza. Za to mam fajny materiał, być może dla was, dla kogoś z was pomocny w wyborze, czy kupić, czy nie. No i to tyle. A dzisiaj wieczorem, moi drodzy, spotkamy się w World of Tanks oczywiście i spróbuję jakieś tam misyjki robić z tego na tym moim nowym koncie. Chociaż odzywałem się głosy, że co jakiś czas powinien być taki pełnoprawny stream z plutonami, tak jak kiedyś robiliśmy, bo wtedy i na dziesiątkach gramy, i na dziewiątkach, i jakie tam czołgi chcecie. Także wrócimy do tych streamów plutonowych na 100%. Tylko muszę wycyganić od nich nowe konto, bo co roku tam widzę już jakieś są papiery do podpisania. Trzeba cyrograf podpisać, żeby nowe konto dostać prasowe. Także na pewno to wróci. Co jeszcze ciekawego chcę wam powiedzieć? Jeszcze ciekawa jest taka rzecz, że polecam wam zagranie w demo na Steamie, czyli za darmo, gry, która nazywa się Serum. Szczerze mówiąc, zauroczyła mnie ta gra do tego stopnia, że dzisiaj jak wstałem, to po prostu ją uruchomiłem i przeszedłem sobie ponownie. <laughs> Co się nie zdarza, naprawdę się nie zdarza, żebym ja normalnie tam, nie wiem, o godzinie 10 rano uruchamiał grę i grał w coś, nie? Także myślę, że jest duży potencjał.
Gra ma się ukazać w pełnej wersji, czy tam we wczesnym <laughs> dostępie, bo to teraz modne, w drugim kwartale tego roku. A nie 2025, jak mnie ocyganiliście na streamie. To tyle. A jutro jest piątek. Jutro prawdopodobnie zrobimy sobie stream przedłużany. Zgodnie z życzeniem. Żegnam się z wami. Do usłyszenia.